Witajcie kochani, dzisiaj spotykam się znowu astrologicznie. Tym razem poopowiadam Wam o Bramie Lwa, która tuż, tuż przed nami. Brama Lwa ma miejsce 8 sierpnia i jest to taki stały punkt programu w naszym astrologicznym kalendarzu, bo tak jak pełnie nowie się przesuwają, to 8 sierpnia jest taką, że tak powiem, sztywną datą, jest takim centralnym punktem kulminacyjnym tego sezonu lwa. Brama Lwa ma swoje korzenie już w starożytności. Była to bardzo ważna data w starożytnym Egipcie. I co się dzieje tego 8 sierpnia? 8 sierpnia, tuż przed wschodem słońca, Syriusz jest widoczny na niebie. Syriusz jest gwiazdą, która jest dwa razy większa od naszego Słońca i jest nazywana takim naszym drugim słońcem, takim też drugim energetycznym słońcem. I tego też dnia pas Oriona zrównuje się z piramidą w Gizie i jest to czas, kiedy uważa się, że właśnie Ziemia, Syriusz i Słońce, i to Słońce właśnie, które jest w tym czasie w konstelacji Lwa, bardzo silnie na nas oddziaływują i tworzą pewnego rodzaju portal. I tego dnia do nas, do Ziemi, do naszych ciał i dusz napływa dużo światła, dużo wysokich wibracji i warto tego dnia otworzyć się na przepływ, otworzyć się na przyjmowanie. Jest to taki dzień, kiedy granica między tym światem fizycznym, materialnym, a tym, co duchowe, co takie magiczne, jest bardzo cieniutka, więc warto tego dnia zwrócić uwagę na to, żeby skupiać się na tych dobrych rzeczach, żeby skupiać się na tym, czego pragniemy, co jest dla nas ważne, skupiać się na dobrych rzeczach, na wysokich wibracjach i myśleć o tym, czego chcę, a nie o tym, czego nie chcę, bo właśnie w tym czasie ten wszechświat przechwytuje te nasze intencje i może nam bardzo pomóc w ich materializacji. Syriusz kojarzony jest z obfitością, płodnością, z wiedzą i mądrością, ale z taką wiedzą z innych wymiarów, z takich wymiarów poza naszą świadomością. Z kolei lew to energia serca, czyli kierowanie się w życiu sercem, a nie tylko racjonalnymi przesłankami. To też obfitość, hojność, dziecięca radość, wdzięczność, ale też moc, ten wewnętrzny zew i ogień w tobie, bo każdy ma ten wewnętrzny zew, ma w sobie ogień, tylko często w natłoku codziennych obowiązków gdzieś ten nasz ogień jest przygaszony i w tym sezonie lwa i zwłaszcza w okolicach tej bramy lwa warto zajrzeć do swojego serca i zapytać się siebie, czego pragnę, co jest ścieżką mojej duszy, co jest mi pisane w tym życiu. I po prostu posłuchać siebie, bo często żyjemy pod dyktando innych albo pod dyktando swoich takich racjonalnych przekonań, jak powinno wyglądać moje życie, co to znaczy być człowiekiem sukcesu i tak dalej, i tak dalej. A tutaj chodzi o to, żeby wejść w swoje serce, tutaj gdzieś tam się zanurzyć i zapytać się siebie, czego ja pragnę, co jest ścieżką mojego serca. W tym czasie warto Poświęcić czas sobie, dać sobie czas na oddech, na medytację. Fajne są właśnie medytacje w przestrzeni serca, podlinkuję Wam medytację <laughs> w polu serca, w przestrzeni serca, które kiedyś nagrałam, mogą być pomocne. Możecie też posłuchać muzyki relaksacyjnej, możecie udać się gdzieś w przyrodę, żeby po prostu wsłuchać się w siebie, w ten naturalny rytm, w naturalny puls i przypomnieć sobie, kim jestem i czego pragnę. Ta cienka granica między wymiarami sprawia, że właśnie nasze intencje wysyłane tego dnia w przestrzeń będą wracać ze zdwojoną mocą. Więc jeżeli praktykujecie takie techniki jak na przykład dwupunkt, to jest to fajny dzień, żeby sobie ten dwupunkt zrobić, żeby posiedzieć z tą swoją intencją. Tak samo prawo przyciągania. Chodzi o to, żeby skupić się na tym, czego pragnę. Możecie poświęcić ten czas na przykład też na zrobienie swojej mapy marzeń, bo generalnie jest to też taki punkt, kiedy otwiera się kolejny cykl od jednej bramy lwa do drugiej bramy lwa i w tym sierpniu jest to taki okres, kiedy ładujemy te swoje baterie, bo lew jest takim znakiem obfitości, ale też zabawy, bycia w zgodzie z samym sobą, więc jest to czas, żeby wrócić do siebie, naładować te baterie i z nową energią, z nowymi zasobami ruszyć w ten kolejny rok różnego rodzaju obowiązków i wyzwań. Więc warto generalnie ten sierpień poświęcić na doładowywanie baterii i na wracanie do siebie. I tak jak Brama Lwa jest tym takim punktem, gdzie warto wysyłać te intencje, to też jeżeli nie zdążycie, nie macie czasu, gdzieś się zagapicie, to to jest generalnie wiadomo okres przed i po, czyli generalnie ten czas zaczyna się już od końcówki lipca gdzieś do końcówki sierpnia i to jest taki czas, który warto poświęcić na pobycie ze sobą. A w jakich godzinach warto medytować w czasie Bramy Lwa? Warto to robić o bliźniaczych godzinach, czyli o 8:08, 12:12, czy jak tam Wam się akurat przypomni. 8 sierpnia jest też ważny ze względów numerologicznych, ponieważ ósemka ma bardzo silną wibrację. Jest to liczba mocy, jest to symbol nieskończoności, nieograniczonej mocy i takiej wewnętrznej harmonii i balansu. To, na czym warto się jeszcze skupić tego dnia, to wdzięczność. Warto sobie wziąć kartkę albo po prostu usiąść pod drzewem, położyć ręce na sercu i pomyśleć, za co jestem wdzięczny. Bo wdzięczność i docenianie tego, co mamy, przyciąga właśnie obfitość i otwiera nasze serce i otwiera nasze oczy, by zauważać te różne fajne możliwości, zbiegi okoliczności i tak dalej. Tak jak mówiłam, jest to też czas, kiedy ta zasłona między wymiarami jest bardzo cienka, więc możecie doświadczać różnego rodzaju takich wglądów intuicyjnych czy jakichś znaczących snów. Pewnie oglądają mnie osoby, które na co dzień są wrażliwe, więc takie sny, intuicje, dziwne zbiegi okoliczności są dla nich codziennością, ale może być tak, że jesteś całkiem racjonalną osobą mocno stąpającą po ziemi i nagle masz dziwne sny, albo przypominają ci się sytuacje z przeszłości, albo śni ci się twoja prababcia, która ma ci coś do przekazania. I chodzi o to, że warto posłuchać tego, nie zamiatać tego pod dywan, warto w tym czasie około tej bramy lwa, chociaż tak naprawdę jest to fajny zwyczaj tak w ogóle, ale szczególnie w okresie tej bramy lwa warto mieć przy łóżku zeszyt i zapisywać te swoje sny, ponieważ one gdzieś tam umykają już w ciągu dnia, ale po przebudzeniu warto zapisać taki sen, albo jeżeli obudzisz się w nocy i akurat coś ci się śniło niesamowitego, albo czujesz, że to jest znaczące, zapisywać to. Podobnie możemy mieć różnego rodzaju wglądy podczas medytacji. Obojętnie, czy medytujecie od tak sobie, czy słuchacie jakiejś medytacji prowadzonej, mogą się pojawiać różnego rodzaju obrazy, słowa i tak dalej. I warto je sobie zapisywać i później możemy, czytając to, dostrzec, o co tam chodziło, tak? Poczuć jakąś wskazówkę, w jakim kierunku zmierzać, na czym warto się skupić w najbliższym okresie. Ten okres od pełni wodnika, bo tak jak już nagrałam film poprzedni o pełni wodnika i ogólnie o energiach sierpnia i też Wam go oczywiście podlinkuję w opisie pod filmem. Generalnie już ta pełnia była bardzo intensywna, teraz mamy bramę lwa, później będzie nów w lwie i kolejna sierpniowa pełnia, bo mamy dwie pełnie w tym miesiącu, więc ten czas jest bardzo intensywny i możecie odczuwać też bardzo silne emocje, różnego rodzaju huśtawki emocjonalne, nawet jeżeli jesteście zazwyczaj osobami spokojnymi, które ogarniają swoją rzeczywistość, możecie doświadczać przepływów silnych emocji, czy też wręcz wybuchów agresji i tak dalej. I warto oczywiście przyjrzeć się swoim emocjom, to o czym bardzo często mówię, przyjrzeć się swoim emocjom, posłuchać, bo często na przykład ten gniew, czy wściekłość, czy frustracja są po prostu sygnałami, że coś jest do wyczyszczenia, że na coś warto zwrócić uwagę, że jest to jakiś taki stary program, który nosimy, że może warto zmienić punkt widzenia, że może warto komuś wybaczyć, że może warto popracować z przodkami i tak dalej, i tak dalej. Więc warto traktować te emocje jako takie sygnały i drogowskazy. Więc jeżeli doświadczasz trudnych emocji, doświadczasz gonitwy myśli, to jest to taki też czas, żeby zwolnić, bo lew to kot, a jeżeli obserwujecie kota, to tak, kot skutecznie poluje, ale też ma czas na to wylegiwanie się, na delektowanie się życiem, na przeciąganie się, na wygrzewanie się na słońcu i warto posłuchać tego swojego wewnętrznego kociaka i dać sobie czas i przestrzeń, żeby po prostu zwolnić, tak? To jest taki dobry czas, żeby zwolnić, bo będzie szybciej, tak? Będzie wrzesień, będą nowe cele, będzie się działo, a sierpień jest właśnie takim czasem, żeby zwolnić.
I właśnie gdy czujemy tą agresję, gdy czujemy tą wściekłość, te jakieś emocje, których nie chcemy czuć, to warto zapytać siebie w środku, co jeszcze jest do uwolnienia, co jeszcze jest do oczyszczenia. I tutaj też pomaga znowu pisanie, pisanie automatyczne. Czasami gdy napiszesz na kartce to, co czujesz, to gdy to potem przeczytasz, to stwierdzisz, że kurczę, to jest absurdalne, to tylko jakieś stare emocje i tak naprawdę to już jest nieważne. Tak? Czasami samo wypisanie tych emocji daje taką ulgę. Można też wypisywać właśnie swoje emocje, przeprowadzać też technikę właśnie tych listów radykalnego wybaczania, też Wam podlinkuję tą technikę i spalić te swoje listy, te swoje trudne emocje, na przykład w ognisku, oczywiście z zachowaniem różnych zasad przeciwpożarowych i tak dalej. Tego 8 sierpnia warto też wizualizować sobie światło, które spływa nad naszą planetę i przyjmować to światło, po prostu wizualizować sobie, jak przepływa przez twoje ciało, jak cię uzdrawia, jak otwiera twoje serce na miłość, na obfitość, ale też czyści to, co ci już nie służy, jak wręcz wypala, oczyszcza stare programy, stare emocje, to wszystko, co nie jest ci już potrzebne. I warto w tym procesie oczyszczania wspomagać się, pijąc duże ilości wody, bo woda też wspomaga proces oczyszczania, wypłukiwania tego, co ci już nie służy, nie tylko z ciała, ale też na takim poziomie emocjonalnym. Ogień wypala i transformuje, z kolei woda pomaga, żeby wszystko przepłynęło, odnowiło się, więc warto pić wodę, pić dobrej jakości wodę, jeżeli macie możliwość jakąś filtrowaną wodę, czy mineralną, czy zakwasić wodę jakimś sokiem z cytryny, limonki, tak żeby ta woda była wartościowa i żeby pomogła Wam oczyścić się zarówno na poziomie fizycznym, jak i na poziomie duchowym. Więc tak, 8 sierpnia jest to wspaniały dzień, dzień pełen, pełen magii i możliwości, więc warto skupić się na swoim sercu, na przestrzeni serca, skupiać się na połączeniu ze samym sobą, na odczuwaniu harmonii, na pobyciu ze sobą, na pobyciu z bliskimi, na wdzięczności, na konstruowaniu intencji, albo jeżeli nie macie jakiejś konkretnej intencji, po prostu życzyć sobie, żeby wasze życie było jak najcudowniejsze, przepełnione miłością i harmonią, żeby przyciągać do swojego życia przyjazne osoby, żeby wszystko układało się jak najlepiej, żeby wzrastać, żeby stawać się jak najlepszą wersją samego siebie. I owszem, mogą się pojawiać trudne emocje, więc jeżeli czujecie, że macie coś do uwolnienia, to jest to też dobry dzień, żeby puszczać te intencje o uwolnienie od traumy, od trudnych relacji, od trudnych emocji. I jeżeli tego dnia będziecie podirytowani, to nie zamiatać tego pod dywan, tylko posłuchać, co to oznacza, I to jest też taki czas, generalnie sierpień, jeżeli macie taką możliwość, żeby spędzać jak najwięcej czasu na dworze, wśród drzew, nawet jeżeli mieszkacie w mieście, to znaleźć jakiś park, jakiś zakątek czy nad rzeką, żeby po prostu pobyć na łonie natury, bo natura wspiera nas w tej transformacji. Natura jest teraz w takim okresie pulsowania, pełni rozkwitu. Macie tutaj różne, oprócz bzyczenia much <laughs> oczywiście, mamy świerszcze, cykady, śpiew ptaków, bzyczenie pszczół i tak dalej. I te wszystkie naturalne dźwięki, naturalne wibracje wspomagają nas w transformacji i pomagają nam wrócić do balansu, wrócić do siebie, więc warto ten czas spędzić w zgodzie ze sobą. Więc czarujcie ładnie w tą bramę lwa, otwierajcie się na obfitość, otwierajcie się na miłość, na harmonię, na światło. Pamiętaj, już teraz jesteś doskonały, tylko musisz sobie o tym tylko i wyłącznie przypomnieć. I rozproszona przez latające nieustannie motolotnie, zapomniałabym o wylosowaniu karty na tą piękną bramę lwa. Dzisiaj przesłanie aniołów. Losujemy, losujemy, zanim motolotnie mnie zagłuszą po raz kolejny. Tak, losujemy losowanie na ekranie. I hopla! Czas odejść. Coś warto odpuścić podczas tej bramy lwa. Słońce codziennie wschodzi i zachodzi, podobnie jak różne chwile zaczynają się i kończą. Dostrzeż piękno w każdym zmierzchu i wiedz, że jutro słońce znowu wzejdzie. Zakończenie jest tylko początkiem czegoś nowego, a my towarzyszymy Ci podczas wszystkich etapów i cykli. Anioły wspierają Cię w zakończeniu i w nowym początku. To jak brama lwa to będzie na bogato. Jeszcze wylosujemy sobie mądrość ukrytych królestw. Jaka jeszcze mądra porada? Siostry pór roku. Cykle rozwoju, prawo natury boski, porządek. Już leci motolotnia mnie zagłuszyć, więc szybciutko czytamy. Siostry pór roku. Kiedy na swojej drodze spotykasz siostry pór roku, zaczynasz sobie przypominać, że wszystko ma swój naturalny rytm, który jest zgodny z wyższym prawem. Gdy pór roku zmieniają się w cudowny sposób, nie zapominaj o tym, że nie można zmienić istoty natury narodzin, rozwoju, zbioru plonów i śmierci. Bez wątpienia osiągniesz sukces, o ile tylko nie zboczysz z drogi, będziesz nią kroczył zdecydowanie, uważnie obserwując otaczający świat i pozwalając na to, aby wydarzenia następowały po sobie w naturalny sposób. Boskie odmierzanie czasu tak kształtuje Twoimi pragnieniami, aby przybrało ono doskonałą formę. Kiedy mija zima, a nadchodzi wiosna, wspaniale jest zacząć coś nowego, bądź cierpliwy. Twoje szanse też podlegają rytmowi. Przyjdzie czas, kiedy wszystko zwolni, a potem zacznie się od nowa. Zostanie zrealizowane, po czym ponownie zwolni. To niekończący się rytm natury. Zwracaj uwagę na to, która z sióstr wita cię, gdyż to właśnie ona wskazuje na kolejną porę roku. Teraz liczy się każda chwila. Siostry pór roku wysyłają ci ostrzeżenie, że będąc niecierpliwym próbujesz Próbujesz przejść od zimy do lata, nie zważając na wiosnę, lub przeskoczyć jesień, oczekując zimy po lecie. Nie spełnisz swych pragnień, kiedy żyjesz w zbytnim pośpiechu. Szukasz dróg na skróty i sztucznie próbujesz uzyskać rezultat. Nie ma miejsca na skróty. Nadszedł czas, aby jeszcze raz zastanowić się nad swoimi planami. Wszystkie cztery siostry to umiłowane córki natury i wszystkie są ważne. Będą musiały postawić na twojej drodze trudności, jeśli nie przestaniesz ich podstępnie rozdzielać. Pozwól naturze iść swoim torem. Jej córki będą bardzo uradowane, a jeśli pozwolisz im się wyrazić w odpowiedniej kolejności, to i ty także zaznasz szczęścia. Czyli tak mówiłam, stawiamy na jakość, nie na pośpiech. Wszystko ma swój czas i warto zaakceptować naturalne rytmy. Teraz czas lata, czas ładowania baterii i zbierania owoców swojej pracy, ale też planowania jesieni, zimy. Jakie będą Twoje intencje i kierunki w tym czasie. I na deser boginie, no bo mamy bramę lwa. I jak mawia moja przyjaciółka, kto bogatemu zabroni, więc dzisiaj na bogato otwieramy się na obfitość i przepływ, więc co nam szkodzi? Trzy karty, więcej talii przy sobie nie mam, więc musimy poprzestać na trzech, ale może kiedyś. Dobra. Biała tara, wrażliwość. Myślę, że całkiem niezły zestaw. Stajesz się nadzwyczaj wrażliwy, unikaj toksycznych związków międzyludzkich, szkodliwego otoczenia i przykrych sytuacji. Czyli wracamy do siebie, do serca, ładujemy baterię w naturze i słuchamy, co jest dla ciebie ok, co nie jest dla ciebie ok i stawiamy granice. Więc myślę, że zestaw jest całkiem ładny. Widzicie, trzy talie, a jak się bardzo mądrze nam ułożyły, czyli czas odejść, pewne rzeczy się <laughs> kończą, żeby mogły zacząć się nowe. Siostry pór roku, czyli nie popędzamy cyklów życia, nie popędzamy rytmów natury, nie popędzamy siebie, tylko słuchamy swojego rytmu, akceptujemy pewne zmiany i pozwalamy, żeby rzeczy wydarzały się w swoim własnym tempie i na końcu wrażliwość, czyli wracamy do swojego serca, wracamy do siebie, akceptujemy siebie takimi, jakimi jesteśmy, skupiamy się na przestrzeni serca, stawiamy granice, skupiamy się na tym, co dla ciebie jest ok, co dla ciebie nie jest ok, dbamy o siebie i jednocześnie dbając o siebie, bardziej dbamy o innych. I żegnam Was, bo zaraz motolotnia znowu mnie zagłuszy. Jeżeli Wam się podobało, możecie oczywiście subskrybować kanał, możecie skomentować, jak odczuwacie ten czas, jak odczuwacie tą energię bramy lwa, możecie udostępnić film komuś, komu może okazać się przydatny, możecie polubić film, wszystkie te akcje też sprawiają, że film później dociera do większej ilości ludzi. Oczywiście możecie też wspierać kanał i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.